Samolot zwiadowczy Lockheed U dwa regularnie lata nad Związkiem Radzieckim na wysokości dwudziestu tysięcy metrów. To poza zasięgiem radzieckich rakiet. Może bezpiecznie fotografować stanowiska pocisków balistycznych. Radziecki radar go widzi, ale U dwa jest zbyt wysoko, żeby go zestrzelić.
Сигнал опознавания самолет не отвечает.
Chruszczow uważa, że w kwestii złagodzenia napięcia Zachód go zdradził. Jego pozycja słabnie, więc radziecki przywódca wysyła eskadrę myśliwców i odpala nowe pociski. Najpierw trzy radzieckie rakiety zestrzeliwują własny samolot. Ale w końcu trafiają w U dwa. Jego pilot, Francis Gary Power, katapultuje się. Po ciężkich przesłuchaniach jego proces zaczyna się w Moskwie dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. W słynnej sali kolumnowej Domu Związków, dawnej sali tronowej. Od rewolucji odbywają się tu uroczystości ku czci wielkich radzieckich przywódców i inne ważne wydarzenia. Proces obserwuje cały świat.
Я следовал намеченному маршруту.
Prokurator pyta Powersa.
Do you plead guilty to the charges listed?
Przyznaje się pan do winy?
Yes, I plead guilty.
Tak.
Да, признаю себя виновным.
От кого вы получили это задание?
Who gave you these instructions?
Na czyj rozkaz pan działał?
The commander of my detachment.
Mojego dowódcy.
Командир моего подразделения. Я обращаюсь к суду с просьбой
W swojej obronie Powers mówi: sądźcie mnie nie jako wroga, lecz jako istotę ludzką,
Not as an enemy, but as a human being
а как человек,
who is not a personal enemy of the Russian.
która nie jest wrogiem narodu radzieckiego.
который не является личным врагом русских людей.
Powers nie zostaje skazany na śmierć, zwykle zasądzaną w Związku Radzieckim w takich przypadkach. Wyrok to dziesięć lat więzienia. Ale Amerykanin szybko zostaje wymieniony za szefa radzieckiej siatki szpiegowskiej w Stanach Zjednoczonych, pułkownika Rudolfa Abela.